Oblicz wartość sinusa, kosinusa, tangensa i kotangensa kąta ostrego alfa w trójkącie prostokątnym na rysunku poniżej. Zatem zaczynamy. Ćwiczenie A. Sinus kąta alfa. Zobacz, gdzie masz kąt alfa. Sinus. Sinus to stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta, czyli siedem, do przeciwprostokątnej, czyli dwadzieścia pięć. Więc od razu zapiszę siedem dwudziestych piątych. Cosinus kąta alfa to stosunek przyprostokątnej leżącej przy kącie alfa do przeciwprostokątnej. Więc pierwszą czynnością, którą tutaj jest, to wyznaczenie długości drugiej przyprostokątnej. Zatem twierdzenie Pitagorasa. Przyprostokątne daję do kwadratu, dodaję i to jest równe przeciwprostokątnej do kwadratu. Zatem liczymy czterdzieści dziewięć dodać x kwadrat równe sześćset dwadzieścia pięć. X kwadrat zostawmy na lewej, z prawej strony odejmijmy czterdzieści dziewięć, to mamy pięćset siedemdziesiąt sześć. Pierwiastkujemy obie strony, x jest wartością dodatnią, pierwiastek z pięćset siedemdziesiąt sześć to dwadzieścia cztery. Zatem mamy przeciwprostokątną, ona ma dwadzieścia cztery. I konstruujemy cosinus, zatem cosinus to przyprostokątna przy kącie do przeciwprostokątnej. Tangens kąta alfa to stosunek pomiędzy przyprostokątnymi. Tangens, więc to będzie przyprostokątna naprzeciwko kąta do przyprostokątnej przy kącie. Zatem to siedem do dwudziestu czterech. A cotangens na odwrót, przyprostokątna przy kącie to dwadzieścia cztery do przyprostokątnej naprzeciw kąta, czyli siedem. Przykład B. Zacznijmy od twierdzenia Pitagorasa. Spróbujemy wyznaczyć naszą przeciwprostokątną x. Zatem cztery kwadrat dodać siedem i pół kwadrat równe x kwadrat.
szesnaście dodać pięćdziesiąt sześć i dwadzieścia pięć setnych równe x kwadrat. Zatem siedemdziesiąt dwa i dwadzieścia pięć setnych to nasz x kwadrat. Pierwiastkujemy obie strony, x jest długością, więc x jest wartością dodatnią, to osiem i pół. Zatem tutaj w miejsce x wpiszę sobie już osiem i pół. Zobacz, gdzie mamy kąt alfa, to jest tutaj. Zatem sinus kąta to przyprostokątna leżąca naprzeciwko kąta siedem i pół do przeciwprostokątnej osiem i pół. Przesuń przecinek siedemdziesiąt pięć osiemdziesiątych piątych i to skrócimy, to będzie piętnaście siedemnastych. Cosinus kąta alfa to przyprostokątna leżąca przy kącie alfa, czyli cztery do przeciwprostokątnej osiem i pół. I znowu przecinek przesuńmy o jedno miejsce w prawo i skróćmy. To będzie osiem siedemnastych. Tangens, stosunek pomiędzy przyprostokątnymi, zaczynam od tej naprzeciwko kąta, siedem i pół do cztery. Zatem tangens, jeśli sobie to znowu rozpiszę, będę miał siedemdziesiąt pięć czterdziestych, a po skróceniu otrzymam piętnaście ósmych. Cotangens to odwrotność tangensa, czyli stosunek przyprostokątnej leżącej przy kącie do tej przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta. To będzie osiem piętnastych. Ćwiczenie C. Mamy przyprostokątne długości trzy a oraz a. Zatem z twierdzenia Pitagorasa wyliczymy przeciwprostokątną C. Będzie pierwsza przyprostokątna do kwadratu, dodać druga przyprostokątna do kwadratu, daje przeciwprostokątną w kwadracie. dziewięć a kwadrat dodać a kwadrat to c kwadrat. Zatem c kwadrat to dziesięć a kwadrat. Pierwiastkujemy. Nasze c to wartość dodatnia, bo to długość, a też wartość dodatnia i zostaje pierwiastek z dziesięć. Mamy nasze c, możemy sobie zanotować na rysunku.
A pierwiastków z dziesięć. Zatem teraz funkcje trygonometryczne kąta alfa zaczynamy od sinusa. Stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta do przeciwprostokątnej. A nam się skróci. Zostanie jeden przez pierwiastek z dziesięć. Mogę to uniewymiernić pierwiastkiem z dziesięć nad pierwiastek z dziesięć. To pierwiastek z dziesięć nad dziesięć. Cosinus to stosunek przyprostokątnej leżącej przy kącie alfa, czyli trzy a, do przeciwprostokątnej, a pierwiastków z dziesięć. I znowu a sobie skrócimy, zostanie trzy nad pierwiastek z dziesięć i możesz sobie uniewymiernić. Zatem zostanie nam trzy pierwiastki z dziesięć nad dziesięć. Tangens, stosunek pomiędzy przyprostokątnymi, zaczynam od tej leżącej naprzeciwko kąta do tej przy kącie. Skracamy a, zostaje jedna trzecia. I cotangens, stosunek pomiędzy przyprostokątnymi, ale tym razem zaczynam od tej przy kącie i do tej naprzeciwko kąta. A nam się skraca, trzy pierwsze, czyli trzy. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.